Przejrzyjmy teraz główne funkcjonalności dostępne na ekranie testera. Funkcja skaner to po prostu połączenie z konkretnymi pojazdami i ich sterownikami poprzez gniazdo diagnostyczne, korzystając z wbudowanej bazy danych. Mamy możliwość również połączenia z pojazdami w standardzie EOBD. Dalej widzimy ikonę tester komponentów, która uruchamia nam bazę danych gotowych pomiarów oscyloskopowych i multimetrycznych. Jeżeli chcemy wykonać test bez użycia pomocowej bazy danych za pomocą multimetru lub oscyloskopu, wybieramy ikonę multimetr i oscyloskop. Zakładka Biuletyny TSB zawiera możliwość połączenia się z usługami w chmurze, aby sprawdzić znane problemy zgłoszone przez producentów pojazdów dotyczących diagnozowanego przez nas pojazdu. Zobaczmy, jak to wygląda. Wybieram markę, ręcznie zidentyfikujemy pojazd, którego dotyczy problem, na przykład silnik diesla o pojemności 1.6. Po wybraniu pojazdu możemy sprawdzić informacje dotyczące konkretnego systemu albo wyświetlić wszystkie dostępne problemy, na przykład usterkę dotyczącą sprzęgła. Pamiętajmy, że informacje nie są zawarte fizycznie w testerze, ale pobierane ze strony internetowej. Stąd istotne, aby połączenie internetowe było prawidłowo skonfigurowane. W następnej zakładce znajdziemy listę poprzednio diagnozowanych pojazdów oraz wszelkie zapisane przez nas informacje w testerze, takie jak zrzuty z ekranów, raporty dotyczące odczytów błędów całego pojazdu, czy zapisane pomiary oscyloskopowe. Zakładka Szkolenia i wsparcie zawiera podstawowe informacje dotyczące użytkowania urządzenia oraz jego aktualizacji. Mają one formę krótkich filmów instruktażowych. Oczywiście każde tego rodzaju urządzenie musi posiadać zakładkę, w której mamy możliwość zmiany ustawień. Wchodząc w zakładkę narzędzia, mamy możliwość wejścia w tryb komunikacji z komputerem, przypomnienie informacji niezbędnych do połączenia z usługami w chmurze, konfigurowania klawisza skrótu, otrzymania informacji dotyczących naszego urządzenia, aktualizacji oprogramowania i wejścia w dalsze ustawienia, np. dotyczące kalibracji ekranu dotykowego. Najlepszym sposobem poznania pełnej funkcjonalności urządzenia jest wykorzystanie pojazdu demo. Pojazd demo jest dostępnym wyborem w menu, pozwalającym na uruchomienie wszystkich funkcji bez konieczności fizycznego połączenia z pojazdem. Gdzie go znajdziemy? Wchodzimy w zakładkę skaner, następnie z menu dostępnych marek przechodzimy na dół listy, gdzie jest możliwość wybrania pojazdu demonstracyjnego. Po potwierdzeniu wyboru pojazdu demonstracyjnego, w przypadku urządzeń PDL jest nim Peugeot 407, mamy możliwość przetestowania wszystkich funkcji. Najważniejszą z tych funkcji jest oczywiście inteligentna diagnostyka. Czym ona jest, w jaki sposób ona działa, możemy sprawdzić właśnie wykorzystując ten wybór. Wyświetlając kody błędów z dowolnego sterownika, na przykład sterownika silnika, Mamy możliwość uruchomienia dodatkowego menu pomocowego. Czym tak naprawdę jest menu inteligentnej diagnostyki? Jest to sposób wykorzystania wszystkich funkcjonalności oprogramowania Snap-on do tego, aby pomóc przy tym konkretnym kodzie błędu. Dla konkretnego kodu błędu mamy możliwość sprawdzenia na przykład informacji z bazy SureTrack, czyli informacji o znanych przypadkach napraw dla takiego pojazdu z tym kodem błędu. W jaki sposób prezentowane są dane? Mają one formę wykresu, na którym znajdziemy rodzaje skutecznych napraw oraz kilometraże pojazdów, przy którym były one wykonane. W ten sposób otrzymujemy skuteczną informację statystyczną podpowiadającą nam, co może być faktycznym problemem przy zapisie tego kodu błędu dla tego samochodu z takim przebiegiem. Pamiętacie biuletyny serwisowe, o których mówiliśmy dosłownie kilka chwil temu? W menu inteligentnej diagnostyki oprogramowanie działa troszeczkę inaczej. Przegląda za nas listę wszystkich znanych problemów w danym pojeździe i wybiera do wyświetlenia te, które mogą być powiązane z tym konkretnym zapisanym kodem błędu. Kolejną funkcją programową jest automatyczne dobieranie listy parametrów silnika dotyczącą zapisanego kodu błędu. Innymi słowy, oprogramowanie sprawdza, jaki jest kod błędu i samo wybiera parametry, które powinniśmy oceniać przy próbie szukania przyczyn takiej usterki. Pamiętajmy, że funkcja ta działa najlepiej, jeżeli nagrzany silnik pracuje z prędkością biegu jałowego. Dodatkowo oprogramowanie oznacza te parametry, których przebieg podejrzewany jest jako nieprawidłowy. Parametr, którego wartości są nieprawidłowe, oznaczany jest flagą w kolorze czerwonym. Następnym etapem inteligentnej diagnostyki jest sprawdzenie, czy naprawa powiązana z kodem nie będzie wiązała się z koniecznością dokonania procedury programowania, kalibracji czy adaptacji jednego lub wielu komponentów. Urządzenie dobierze nam ewentualne potrzebne funkcje w sposób automatyczny. W przypadku tego kodu błędu oprogramowanie sugeruje, że po naprawie być może niezbędnym będzie programowanie zespołu przepustnicy. Pamiętamy, że urządzenia PDL z oscyloskopem posiadają wbudowaną bazę testów oscyloskopowych lub multimetrycznych na podstawie bazy przebiegów wzorcowych. W menu inteligentnej diagnostyki oprogramowanie automatycznie wybiera nam, które podzespoły powinny być przez nas przetestowane. Dla tego kodu błędu oprogramowanie sugeruje sprawdzenie czujnika ciśnienia atmosferycznego, czujnika temperatury powietrza dolotowego oraz czujnika masowego przepływu powietrza. Dzięki wbudowanej bazie cały test wykonywany oscyloskopem jest prowadzony krok po kroku. Spójrzmy, jak wygląda menu testu czujnika masowego przepływu powietrza. Po wyborze testu otrzymujemy kolejne menu. W menu możemy wybrać informację o podzespole, gdzie sprawdzimy, gdzie znajduje się komponent, jak wygląda jego wtyczka, na którym pinie należy dokonać testu i gdzie powinniśmy dokonać fizycznie naszego pomiaru. Dalej możemy przejść do jednego z wybranych testów. Na przykład sprawdzamy, jaki powinien być przebieg napięcia przy prędkości biegu jałowego dla tego podzespołu. Po wyborze testu Użytkownik otrzymuje wszelkie informacje niezbędne do skutecznego wykonania pomiaru, rozpoczynając od umiejscowienia naszego pomiaru, poprzez przebieg wzorcowy sygnału do informacji o zakresie napięcia spodziewanego podczas wykonania tego pomiaru. Teraz możemy przejść do wykonania pomiaru. Następuje uruchomienie oscyloskopu. Ekran może być podzielony. W jednej części widzimy przebieg pomiaru, w drugiej części wyświetlane przed chwileczką informacje pomocowe. Nie da się łatwiej używać oscyloskopu. Pamiętajcie, w przypadku jakichkolwiek wątpliwości możecie się z nami skontaktować. W instrukcji znajdziecie dedykowany numer telefonu naszego wsparcia technicznego.